Puławskie Stowarzyszenie Tym Sposobem wychodzi naprzeciw potrzebom, jakie mają nasze dzieci i młodzież we współczesnym świecie. Każdy rodzic wie, jak trudno jest czasami dotrzeć do dziecka, jak trudno jest szukanie drogi porozumienia z młodym człowiekiem oraz zrozumienie jego odczuć i motywacji. Często rodzice i nauczyciele natrafiają na problemy wychowawcze, w których nie potrafią sami znaleźć odpowiedniego rozwiązania. pierwszego lutego rozpocznie się w Puławach cykl bezpłatnych warsztatów umiejętności wychowawczych pod nazwą Szkoła dla rodziców i wychowawców. W każdą środę uczestnicy będą spotykać się w osiedlowym Domu Kultury Amik i rozmawiać między innymi o tym, jak rozwiązywać konflikty, budować poczucie wartości u dziecka i ogólnie być wspierającym rodzicem i pedagogiem. Warsztaty skierowane są dla osób mieszkających w Puławach. Będzie to cykl dziesięciu spotkań, które będą odbywać się co tydzień od pierwszego lutego w godzinach popołudniowych. Zapisywać można się telefonicznie bezpośrednio u organizatora.